Szkodniki. Są to najczęściej spotykane organizmy na dolnej stronie mapy. Da się je rozpoznać m.in. po tym, że potrafią shieldować, healować i niszczyć innym zabawę. Niezwykłe w szkodnikach jest to, że przy małej ilości w sumie to czegokolwiek są i tak w stanie być bardzo pożyteczne. Muszę przyznać, pałam nienawiścią do takich jak oni. Dlatego musimy zadać pytanie, jak tak naprawdę pozbyć się takiego szkodnika? I z pomocą przychodzi Ahri. Ahri to postać stworzona do kasowania ludzików na jedno combo. Po co masz wspierać Kerego, skoro sam możesz być Kerym? Nikt nie lubi grać z Ahri, ale jako naczelny terrorysta solo kolejkowy muszę cię uświadomić, że to nie ma dla mnie najmniejszego znaczenia. Zero itemów, jeden charm, a typek pada. Ahri support to upośledzona wersja Lux, albo niepełnosprawna wersja Leony. Nieważne jak na nią patrzysz, ważne co widzisz, a zobacz na to. Ahri jest tym, co usuwa nieczystych z bota, chodzi o enchanterów, jakoś trzeba tą plagę na supporcie zwalczać. Tylko czy na pewno? Czy nie jest ona po prostu kolejnym bezużytecznym magiem na bocie? Supporty mają z reguły za zadanie pomóc swojemu AD carry'emu tak, żeby on zrobił całą brudną robotę. Engagerzy oferują dużo CC-ków na linii, tak żeby można było mocno zaorać. Enchanterzy oferują buffy dla swojego carry'ego, jak i obijanie na linii. Ale jest jeszcze trzecia kategoria supportów. Tak, a dokładniej magowie. Pewnie grałeś na takiego, no szczura, nic więcej. Nie fajnie się gra. Rzuca spele, połkuje i on nic więcej nie robi. Ahri jest właśnie takim magiem, lecz jest równocześnie odpowiedzią na innych magów i enchanterów. Dlaczego? Już tłumaczę. Oprócz dużej ilości obrażeń w kicie i możliwości połkowania, ma ona jeszcze jedną ważną zaletę, a mianowicie jest to dojazd. Ta możliwość dojazdu jest jak u żadnego innego maga. Dobra, może przesadziłem trochę, że jak nie u żadnego innego, ale czaisz, o co chodzi. Ahri potrafi kasować squishaków, będąc przy tym dosyć bezpieczną postacią. A meta mocno skręciła w samych, ale to samych śmieci na bocie. Lulu, Yuumi, Milion? Ja nie mogę już na to patrzeć. Dlatego właśnie musiałem wyciągnąć nową postać do gnojenia tych szczurów z bota. Ahri spełnia wszystkie moje wymogi do bycia dobrym supportem. Bije depsa, ma dojazd, ma CCK, może taki średni ten CC, ale za to w tym nam pomoże Everfrostik. A jak już o nim mowa, to tak. Najważniejszy item w buildzie to właśnie Everfrost. Dla Ahri jest jak on Sprite dla kodeiny, jedno bez drugiego się nie obejdzie. Everfrost daje ci łatwego charma, nawet fajny łańcuch CC-ków, fajne staty i dodatkowo jest relatywnie tani, bo kosztuje 2800 golda. Buty? No jońce są najlepsze, ale sorki jak się czujesz jak morderca dzisiaj na przykład. Pamiętaj, że na supporcie golda nie będziesz miał dużo. I dalej mamy dwie opcje, bo możemy iść albo w standardową Ahri, która jest dobra, ale jest duży problem, nigdy nie uzbierasz na tego builda. Nie wiem, co byś musiał zrobić, żeby dojść do 3-4 itemów, dlatego ja preferuję drugi rodzaj builda, czyli mandacik. Mandat teraz nie jest mythikiem, kosztuje 2300 golda, daje same dobre staty dla Ahri, prokuje się z Charma i Everfrosta. Niby nie ma tak dużo rzeczy, z którego sprokujesz, ale z full CDR-ami i specyficznymi runkami jest nawet ok.
I po tym mandacie wjeżdżam full CDR utility itemy, czyli jakieś Banshee, jakaś Zonia, Morello, coś, co może pomóc twojej drużynie tak na ogół. Nie dojdziesz do momentu, gdzie będziesz kogoś one-shotował najprawdopodobniej, a o czwartym itemie z reguły możesz tylko pomarzyć. Co do run, to Electrocute. No jakby tutaj możesz sobie prawie każdą runkę wymienić w zależności od upodobań. Możesz grać Scorcha, jak chcesz, możesz grać Cheap Shota, wtedy będziesz miał wiele więcej damage'a na linii, jakby nie patrzeć. Ja grałem akurat takie, Ingenious, żeby był Everfrost częściej, żeby była Zonia częściej, żeby były trinkety wcześniej, żeby było wszystko wcześniej. Ale Ahri mocno polega na swoim ulcie, więc Ultimate Hunter też jest mega dobry. Tak jak mówię, wszystko raczej od preferencji zależy, ale drzewko z Electrocutem jest najlepsze. Przechodząc do gierki, to rozpoczyna się jak zwykły maniak. Ahri stompuje linię, rozumiesz mnie? Stompuje. Jeszcze na szybko trzeba rozpoznać matchupy. Jak grasz na Enchantera, GTS. Jak grasz na Melka, FF. Dobra, level 1 chcesz mieć jak najszybciej prio, czyli najlepiej nie leashujesz w ogóle swojemu dżunglerowi, udajesz, że on nie istnieje, a jak bardzo on cię błaga, żebyś mu pomógł, to już pomóż mu i módl się, żeby enemy bot cię nie zapuszował. Zacznij najlepiej z Q, bo możesz od razu rzucić wave'a i puszować to gówno jak najszybciej tylko się da. Możesz też charmem zacząć i cheesować z krzaka, ale to jest gorsza opcja, bo wtedy damage'a jeszcze nie masz. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, wbijasz drugi level, wbiegasz przeciwnika i rzucasz charma. I to jest chwila prawdy. Trafisz charma, to gra się sama wygrała. Nie trafisz, to najprawdopodobniej to będzie słaby trade. Dlatego przygotuję cię, żołnierzu, właśnie abyś trafił jak najczęściej tego charma. Jako że około 90% graczy Ligi Legend posiada pierwsze objawy gnijącego mózgu, zastosujemy starożytną technikę zapisaną w zasadach soloQ. Downusy z bota dodżują zawsze. Zawsze, prawie zawsze, nie? W dół, w dół. Ziomki po prostu prawie, prawie podkreślę, prawie zawsze dodżują w dół. Za pierwszym razem. Potem pewnie zmieniam technikę dodżowania, dlatego najlepiej najpierw w dół, później w górę i tak na zmianę. Nie wiem, dlaczego każdy tak robi. Prawie za każdym razem byłem w stanie wymusić summonera albo dużo healtha oskubać od oponenta, rzucając takiego charma. A najlepiej jeszcze tą technikę zastosować, jak grasz wieczorem, bo wtedy już każdy gra na autopilocie, 23, każdy chce do snu, a ty prediktujesz na takim maćku wtedy i on nie wie, co się dzieje. W early game szukasz właśnie takich charmów i pałkujesz ze swojej kuleczki. W raczej nie chcesz używać, bo creepy będziesz podkradał. Choć może to nawet nie jest aż tak źle. Charma warto trzymać, bo to jest taki efekt Blitzcranka, co nie? Ziomek będzie bał się samego charma, nawet jak go nigdy, ale to przenigdy nie rzucisz. Pierwszy bug? Buty. No, buty chcesz kupić i szukać okienek wydupcania z bota na mida albo z dżunglerem, żeby łazić. Jest opcja też Lost Chaptera i jawczysz na linii, rzucając wszystkie spele, jak się da. Nie ma to aż tak dużego znaczenia, bo zabawa zaczyna się dopiero po ulcie. Bo ult daje ci możliwości w miejscach, gdzie normalnie nic, ale to nic byś nie znalazł. Dlatego też porównałem wcześniej Ahri tak trochę do Leony, trochę do Lux. Niby mag, co pałkuje, ale z ultem ma dojazd jak Leona czy Nautilus. Najbardziej broken combo, z którego żaden to AD carry ci nie zwieje. Wchodzisz ulcikami na Melle, rzucasz Everfrosta i Charma, oblodzenie i Charming sprawia, że koleś się nie może ruszać przez co najmniej 2 sekundy. Tylko nie wyrzuć wszystkich trzech staków ulta na dojazd, żebyś miał jak coś drogę ucieczki.
Jak zabijesz, to dostaniesz i tak staka na ulta i będziesz mógł wrócić, ale nie zawsze weźmiesz tego killa, a warto jednak mieć ten plan B. W midgame'ie chcesz być tak często poza wizją, jak to tylko możliwe. Traktuj siebie jak assassina z supporta. Najlepiej to grać z dżunglerem, jak jeszcze to jest jakaś Vi albo jakiś Wukong, Viego, to w ogóle jest pięknie, bo oni mogą zadać sporo depsa i oprócz tego wjechać dosyć głęboko za tobą. I wtedy nie musisz się obawiać, że nie dobiegnie za tobą kartusik, który biega 300 movement speeda. Szukanie pików to jest to, w czym Ahri się specjalizuje i to jest właśnie, co chcesz robić. AD carry w tym czasie może nie być zadowolony z twojego performance'u, ale czy to kiedykolwiek był twój problem? No właśnie. A, bo nie wspomniałem, maxuj Q i drugiego charma. W się nie opłaca moim zdaniem, bo nie możesz na bocie tak fajnie jak na midzie tego spela używać, a charm po prostu ci zwiększa CC, więc jest to fajna opcja, żeby maksować to jako drugie. Ale tak to Q, no Q maksuj pierwsze, potrzebujesz jednak damage'a. Midgame to miejsce, gdzie Ahri szuka pików, lecz ważna sprawa, nie ksuj. Nie opłaca się ksuć dużo, ja wiem, że kusi z reguły, co w rączki wpadnie, to bierzesz, ale serio nie ksuj. Zaufać musisz drużynie, oddać kilka czy dwa. Ahri na supporcie nie wykeruje ci gierki, jeśli to będzie potrzebne w lejcie. A właśnie co do lejta, tutaj są giga problemy. Głównie dlatego, że funkcjonujesz jako engage postać, a zarazem jesteś mega squishy jako Ahri. Itemów mało, bo nie farmisz jako support, każdy już jest wypasiony i cię składa na hita. Jedyne, co ci pozostało, to szukać charmów wraz z drużyną, bo samemu nikogo i tak nie podejmiesz. Najlepiej to być w ogóle takim botem do wardowania mapy i ewentualnie kończysz swoje itemy jakimś magicznym sposobem. Ahri to taki pick, który wymaga kilku umiejętności. No po pierwsze, no jak nie trafisz charma, to jesteś chodzącym useless kawałkiem mięsa. Ale dobra, przypuśćmy, że jesteś faker, zawsze trafisz charma. Ahri wymaga mocno grania z innymi z twojej drużyny, także zawsze trzymaj się blisko jakiegoś kumpla. Ja robię tak, że przed gierką używam magicznej kuli, pozyskuję informacje z tego magicznego źródła i sprawdzam, kto jest stackerem, a kto wywozicielem. Widzisz, że cały team to stackerzy? No to i tak już los przesądzony, bo grasz jako support. Ale jak na przykład widzisz, że midlaner to jakiś wywoziciel, to zawsze możesz mocno grać pod mida. I tak samo z każdą inną linią. Na supporcie nikt cię nie trzyma do jednej konkretnej linii. Co do matchupów, z tego, co zobaczyłem, to dobry matchup to każdy enchanter i mag. Może Morgana trochę ci popsuć humor, a z magów to pewnie najgorzej jest jakiś Heimerdinger. Śmieć stawia jedno działko i ci charma blokuje. A każdy melee dojazdowiec z reguły może stankować twoje combo i potem zrobić kontratak na tobie i tak padniesz. Więc unikałbym grania na takich. Ahri najlepiej właśnie grać na takie squishy miernoty wraz z jakimś ADC, co sfollowować może. W sumie to każdy AD carry może sfollowować, ale nie każdy ma ochotę. Z jakiegoś powodu ludzie nie lubią wygrywać gierek na wczesnych levelach i priorytetyzują trzy creepy zamiast killa. Także nie bądź jedną z tych osób, trzeba zaufać. Ten kolega na przykład mi nie zaufał. No trudno, bo bez jakiegoś zesnowballowania, bez, wiesz, jakiegoś donajcika od przeciwnika, to Ahri z reguły robi się szybko useless. Największy spike to właśnie ten Everfrost i buty, a potem z reguły będzie coraz gorzej. Normalna Ahri na midzie się dobrze skaluje i nie jest aż tak źle w lejcie. Tylko tutaj po prostu itemami będą ci wszyscy uciekać. A przy okazji wiem, że jest gościu, co gra na Ameryce tylko tą Ahri i czasami właśnie na supporcie. Prosia, Prosia, nie wiem jak to się czyta. Ale jest to koleś, co mainował Ahri na supporcie, a teraz? No teraz gra on o wiele częściej na midzie niż na supporcie. Nie dziwię się, bo Ahri potrzebuje itemów, a supportowa rola tego po prostu nie oferuje i dlatego no nie polecałbym tak po prostu na rankeda wyciągnąć, bo jest ona zbyt losowa. Losowa w tym sensie, że inni magowie mają lepszy poke, a inni engagerzy są lepsi w engage'owaniu. Więc Ahri jest w takim dziwnym spocie pomiędzy nimi, gdzie nie spełnia żadnego zadania idealnie, tylko każdego po trochu. Jest ona dla koneserów. Tak, koneserów. Koneserów, ale gówno chyba, nie? Przejdźmy do gier już, no. Ahri z Karthusem, trade level 1, mocno wdupiony. Dobra, trochę lepiej wyszło. A ten drzewiec poskradał chyba zmysły. Ciekawe, czy o mnie wiedzą. Ty, no nie wiem w sumie. Powrót z bazy? Charmik na nobie. Znowu po nim. ECPU Polska, mam namiar na gracza Sylasa. Roaming na mida po tym, jak się wywaliłem na bocie. I mamy dwóch. Idealnie. Chcę wrócić na bota, ale tutaj dostaję konfrontację z życiem. Mega oro na bocie razem z Karthusem. Kai'Sa pożera Charma i pali flesza za Friko. Próbują z nami trochę walczyć, ale po nich to już nie ma co zbierać. Pomoc dla Yasuo, Charm za Charmem, tego akurat nie liczymy. Baby z enemy teamu dają donaty za Friko. Trochę za daleko się wbiłem, zaliczam to jako remis. Albo i nie. Chcemy na Sylasa, a tutaj prezent się pojawił. Wbijam w enemy bazę, uruchamiam wewnętrznego fakera i robię prawie kwadrę. Noby z enemy teamu już nie dały rady i wygraliśmy tako GG. Ahri Zeri w Aureliona, matchup godny D1, szybkie wbicie drugiego levela i Nautilusowi życie niemiłe, no to z nim już się żegnamy, nara. Dark Silver Q, Zerik mini coś tutaj w tribuszu, a ja flashuję z powrotem na tego noba. Szybka potańcówka pomiędzy spelkiem Aureliona, ziomek trochę zdziwiony. Razem z dżunglerem chcemy dejwować bota. Nautilus to chyba nie ma najlepszego meczu, trzeba mu przyznać. Budki kupione, powrót na bota, ciągłe oro na nich, jeden czarmik i ziomek jest na zero, ale nagle Shaco się respi. Przeżyłem, ale ledwo co. Aurelion nie może oddychać, nie mówmy o tym czarmie, mówmy o kilku. I ponownie ziomka zmiatam z planszy. Pierwsza zasada supporta. Jak ci się nudzi, to się pokręć wokół mida. Wjeżdżam w Lissandrę, charm w kosmos i ucieczka. Tego ziomka też mamy. Jakiś teamfight się kręci, czekam na ulta, no i ultuję. Z Akshanem też już się żegnamy. Teamfight samemu się wygrał. Jako naczelny inspektor nobów stwierdzam, że jestem jednym z nich, ale przynajmniej wygraliśmy. GG. Dobra, no i jakimś cudem 500 000 punktów mam na Ahri. Mam nienawiść do enchanterów, a ty masz zostawić suba. Elo, na razie.